Antek Kochanek to komunista, bękart, Żyd, cygan, pedał, alfons i pijak. Tak twierdzi wałbrzyszanka Jadwiga Śląska, grana przez Ewę Bobrowską, która wnosi o przemianowanie ulicy Antka Kochanka na jakąś odpowiedniejszą. Tak rozpoczyna się surrealistyczna opowieść o potomku jednego z patronów wałbrzyskich ulic.
Łączy się historia z mitem, z legendą w taki sposób bardzo zjadliwy i barwny i to, że ten spektakl pokazuje, że w takim zwykłym miasteczku, jakim jest Wałbrzych, mogą się dziać dziwne bardzo rzeczy, czyli tak na przykład w takiej Jeleniej Górze też pewnie są takie sytuacje i ubrane w język teatru po prostu jakby mogą być przekazywane widzom, więc to jest bardzo ciekawe.
Historia, wykorzystując szereg postaci historycznych, realnych, fikcyjnych i zmarłych, próbuje odpowiedzieć na pytanie, kim był Antek Kochanek. Odpowiedź tworzona jest na oczach widzów przez świadków, członków rodziny czy sąsiadów z ulicy. To groteskowa opowieść o życiu w czasach PRL-u, nie stroniąca jednak od przywołania tragicznych niekiedy losów żyjących wtedy ludzi.
W Wałbrzychu, mieście, który był kojarzony do tej pory z biedaszybami, patologią wszelką, bardzo trudną sytuacją społeczną, że udało się jakby wykrzesać tam na miejscu, czy znaleźć tam na miejscu jakieś elementy historii lokalnej, jakieś elementy, które mogą przerobione na przykład poprzez teatr zostać w jakiś sposób powszechnie zrozumiane. Ja za taki sukces tego również projektu, takiego trochę absurdalno-surrealnego powiedzmy, czy wziętego z wyobraźni po prostu mówienia o Wałbrzychu czy o okolicy. Pamiętam taki nagłówek z Gazety Wyborczej kiedyś, jak Wałbrzych został określony miastem Czarnej Izy i Antka Kochanka.
Spektakl jest koprodukcją studentów czwartego roku wrocławskiej filii Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie i Teatru Dramatycznego w Wałbrzychu. Obsada opiera się więc w przeważającej mierze na młodych ludziach. Wyjątkiem są aktorzy grający postać Antka Kochanka.
Jest to jakby zaczerpnięte poniekąd z historii, ale także to jest jakiś taki apel do Wałbrzyszan. Może taka jakby autora chęć, jakby chciał, żeby Wałbrzych wyglądał. Jego jakieś marzenie do tego, żeby Wałbrzych się trochę zmienił i taki trochę apel, który jest w zabawnej formie gdzieś ujęty.
Świadectwa wzlotu upadku, wzlotu wzlotu, wzlotu upadku i tak dalej Antka Kochanka były finalistą 18. Ogólnopolskiego konkursu na wystawienie polskiej sztuki współczesnej.
Bandiera rossa trionferà!